Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym filmiku, tym razem haul zakupowy. Dzisiaj dosłownie jest godzina teraz dziewiętnasta, dwie godziny temu wróciłam z zakupów, jak wróciłam, to wszystko po prostu wrzuciłam, położyłam, mówię poczekam, dychnę sobie trochę, ogarnę kilka rzeczy i nagram dla Was filmik, zanim to wszystko rozłożę. Nie dlatego, że nie doużywała rzeczy, zanim Wam nie pokażę czy coś, tylko lubię takie właśnie surowe haule, haule praktycznie na żywo, nagrywane zaraz po zakupach. Kupiłam kilka, myślę, że fajnych rzeczy, także być trochę kolorówki, trochę pielęgnacji, trochę ciuchów, także zapraszam Was. Na sam początek sukienka, sukienka z River Island. E, powiem Wam, że jestem z niej mega, mega zadowolona. Rozmiar szesnaście, cena czterdzieści pięć funtów. E, no ale takie są e, ceny e, sukienek. Sukienka jest w kolorze takim bardzo e, jasno e, różowym, bardzo taki zgaszony, to jest róż, to nie jest żaden e, pastel i ma taką właśnie strukturę, można powiedzieć, że w kształcie e, róży. Trochę w takim, ja oczywiście jestem już w dresach, no bo nie chcę mi się za bardzo stroić tylko do e, nagrywania e, filmiku, wiecie, no, bez przesady. E, także sukienka w takim bardzo prostym kroju, lekki taki krój litery e, A przed samo e, kolano i z tyłu ma dodatkowy taki dosyć długi, e, fajny zamek. Powiem Wam, że mega mi się podoba, bardzo ładnie leży, nie jest opięta na biuście, e, ale fajnie się układa, nie jest w żaden sposób nigdzie nic, e, żadne wałki nie wystają, także naprawdę myślę, że bardzo ładnie w niej wygląda. Mam już pomysł na to, jak będę właśnie wyglądało w piątek na tej imprezie, czyli już za e, dwa dni, no o tej porze już będę, także już się nie mogę mm, doczekać e, tego wyjścia. Ja na pewno nakręcę strój dnia, bo przyjeżdża do mnie właśnie w ten sam dzień e, koleżanka z pracy, którą będę szykowała, także poproszę ją, żeby właśnie mnie e, nagrała, także na pewno Wam pokażę, jak e, wyglądam. Będę po prostu brała po kolei każdą torbę, Wam pokazywałam. E, weszłam też e, do Lusha, ponieważ chciałam kolejny raz kupić sobie szampon e, w kostce. E, na dniach, jak przyjdzie do mnie paczka, takie zamówienie, weszłam w nową współpracę z pewną stroną, gdzie są naturalne produkty, ale postanowiłam też sobie właśnie zamówić, nie zamówić, wybrać, kupić coś, co jest dla mnie sprawdzone i coś, co wiem, że u niej się fajnie sprawdzi. Dlatego sięgnęłam kolejny raz po szampon w kostce. Z tego na początku, który miałam wcześniej, nie byłam tak do końca zadowolona, ale teraz widzę, że mi go e, brakuje. E, i to jest ten taki e, niebieski. E, bardzo ładnie pachnie. Już Wam powiem, jak on się e, nazywa, czy tutaj piszę. E, Scenic chyba. Szampon Bar pięć siedemdziesiąt pięć, taka kostka, bardzo fajnie oczyszcza, włosy się tak często nie przetłuszczają, także jestem mega, mega e, zadowolona.
Dalej mam kilka rzeczy z sklepu Superdrug. Była promocja trzy za dwa, nie na wszystko, na produkty Maybelline, a ponieważ miałam ochotę na tusz, bo ostatnio coś jest nie tak z moimi oczami i tusze z Essence bardzo tak jakby czuję na oczach, przeszkadzają mi, jest coś nie taki, postanowiłam wrócić do, do tuszu, który kiedyś się naprawdę bardzo fajnie sprawdzał i już nie mogę się doczekać, aż go użyję. To jest Rocket Volume Express. Teraz patrzę, czy wzięłam dobry odcień, tak wzięłam odcień czarny, fajnie tak zafoliowany, także mam pewność, że był nieużywany. Do tego dobrałam sobie również korektor, który bardzo lubię, którego mi brakowało, to jest Maybelline właśnie Fit Me w odcieniu piętnaście i kredkę, złotą kredkę, bo też mam właśnie taki pomysł na e, złoty makijaż na tą imprezę. E, to też jest kredka, którą Kama, e, którą pozdrawiam Cię kochana, jeśli e, oglądasz, też kupiła u mnie będąc i bardzo mi się wtedy ta kredka e, spodobała. To jest taki właśnie kredka typu kajal, e, tu nie jest nic, nie jest nic rysowane, po prostu jest jej tyle, ile e, widzicie, ale bardzo mi się właśnie podoba taka kredka na e, dolną linię. Mm, aplikowane w ogóle to złoto, teraz mam też fazę na takie e, złote makijaże i już Wam mówię dokładnie ceny. To jeszcze właśnie było trzy za dwa, ale tak, już Wam mówię, maskara siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, mm, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć kredka i pięć dziewięćdziesiąt dziewięć e, kredka i no te dwa produkty też po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także e, zapłaciłam w sumie piętnaście czterdzieści pięć za te trzy produkty. Moje chłopaki właśnie skaczą na trampolinie i, i się cieszą, pies piszczy, ale wiecie, jak on się zachowuje, jak ktoś jest na trampolinie, także, także skaczą sobie. E, trzy, e, trzy te produkty z Maybelline, także w sumie można powiedzieć, że piątkę, pięć, tam dwadzieścia e, za każdy z nich, także myślę, że spoko. E, tym bardziej, że miałam ochotę wrócić do tych rzeczy i e, po prostu sobie je kupić. Dalej byłam w Bootsie. W Bootsie kupiłam jedną rzecz, kupiłam rajstopy w sprayu, też właśnie z myślą o tej imprezie. Teraz jakaś nowa wersja z taką białą nakrętką, która jest wodoodporna. Wzięłam w odcieniu Medium Glow. Uwielbiam te rajstopy, wystarczają mi przynajmniej na jeden sezon, także super sprawa na, na imprezę.
Niestety rajstopy nie było na żadnej
Promocji kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy już widzieliście vlog, czy go jeszcze, czy go już e, wrzuciłam, ale w tym vlogu Wam pokazywałam właśnie e, nowość z Essence. Pomadkę, którą ma, mam też teraz na usta, to jest pomadka serii Long Lasting, e, nowy, e, nowy odcień, powiem Wam, że bardzo fajny na co dzień, mega mi się e, podoba. Trwałość myślę jakieś trzy godziny. Mm, także myślę, że całkiem spoko. To jest odcień zero pięć, ta seria właśnie Long Lasting, e, takie nowe, e, nowe kilka jest odcieni, także Wam polecam, cena e, dwa trzydzieści.
Skuszona tym, że w John Lewis jest aktualnie promocja minus dziesięć procent na te produkty e, ekskluzywne. Mówię, wejdę. E, chciałam kupić podkład. Chciałam kupić podkład Estée Lauder Double Wear wersję Light, żeby mieć podkład właśnie takiej imprezy, na wyjścia, coś lżejszego, nie taką szpachlę jak e, właśnie wersja oryginalna Double Wear. I tak powiem Wam, e, podeszłam do, e, do wyspy. Tam się tak kręcę i tak dalej, mówię do ekspedientki, czego szukam. Ona mówi, że akurat teraz jest zajęta, bo jakiś tam makijaż nakłada, czy mogę przyjść za czterdzieści minut. Ja mówię, że no, no tak nie miałam czterdziestu minut, żeby tam chodzić, się kręcić i tak dalej. No, a nie chciałam iść do Bootsa, bo chciałam skorzystać właśnie z tej promocji, że jest minus dziesięć procent. E, powiedziała mi, no to, że tak no, doradza mi odcień trzy. E, także wzięłam tą trójkę, zobaczyłam, że jest pomarańczowa, patrzyłam się na nią i powiedziałam, dobra, to dziękuję, idę gdzie indziej. E, I tak właśnie pomyślałam sobie, tak zaczęłam tak kręcić się między tymi wyspami. Mówię, no coś bym kupiła, jakiś taki właśnie podkład, coś, e, coś takiego fajnego. I pomyślałam właśnie o Kindze z kanału The Pink Rock. Rock czy Rook, nigdy nie wiem jak, ten, jak powinnam tę nazwę e, wymówić. Kinga bardzo po, pochwa, pochwala, zachwala, <laughs> lubi podkłady z Diora. E, poszłam na wyspę, e, zobaczyłam, że stoi taka babeczka, bardzo ładnie pomalowana, zresztą też chyba w bardzo <laughs> zaawansowanej ciąży, e, ale właśnie do niej, że szukam podkładu, który jest długotrwały, którego jednocześnie na buzi nie widać, e, który ma takie dosyć świecące, może nie, że świecące, ale naturalne wykończenie e, i czy może mi coś doradzić. Powiedziała, że tak, że Dior, e, Dior Star, dodatkowo filtr trzydzieści i teraz na tej właśnie po tej promocji minus dziesięć procent zapłaciłam za niego zamiast trzydzieści dwa pięćdziesiąt zapłaciłam, już Wam mówię dokładnie, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia pięć, także myślę, że cena no do przejścia, też nie oszukujmy się, trzydzieści funtów tutaj też nie są jakieś nie wiadomo jak ogromne pieniądze. Powiem Wam, że dopasowała mi, sama sobie pierw upatrzyłam odcień zero dwadzieścia, czyli o nazwie Beige Clair. Już Wam pokażę, jak wygląda bardzo ładne szklane opakowanie. Tutaj widzę, widzę, że w podglądzie wygląda taki dosyć pomarańczowy, ale o dziwo powiem Wam, że mam go, mam go teraz na skórze i około godziny trzeciej, po trzeciej mi go aplikowała i nie przypudrowała w ogóle. Bardzo ładnie wygląda, widzę też, że bardzo ładnie się e, e, kameruje i nie widać go też tak bardzo na buzi. Sorry, że tak się zbliżam, ale chcę Wam pokazać właśnie, jak e, wygląda bez przypudrowania. Myślę, że naprawdę e, ładnie, także jestem e, mega ciekawa, jutro go sobie do pracy mam zamiar założyć jeden na cały dzień, na kilka grubych godzin, także będę miała okazję go przetestować bez pudrowania. Zobaczę, jak się sprawdzi, jak będzie właśnie po całym dniu noszenia się zachowywał. Tylko była taka śmieszna historia właśnie, bo mówię, że chciałabym, żeby mi go zaaplikowała na buzię, nie gdzieś tutaj na kawałek i tak dalej, tylko na całą buzię, żeby mi zmyła to, co mam aktualnie na sobie i go nałożyła. I <laughs> powiem Wam, E, że on mówi, dobrze, już tylko e, idę poszukam swojego, tu już wam pokażę, oczywiście ma taką e, pompeczkę. I mówi ekspedientka, idę poszukać tylko gąbeczki i tak dalej. E, chodziła, kręciła się, w końcu znalazła jakąś taką gąbkę. Mówi, o to, to wygląda jak beauty blender. Ona mówi, tak, tak, to jest taki beauty blender właśnie, e, który Dior wypuścił. E, I mówi, tobie tą gąbką będę ci aplikowała. I powiem wam, że jakie było moje zdziwienie, jakie to ona po prostu tą gąbkę taką suchą, e, wycisnęła kilka sobie pompek tego podkładu e, i suchą gąbką, właśnie tą stroną e, jakby z tym, e, nie tutaj, tylko tym dzióbkiem, po prostu tak wzięła, zebrała i tak mi tutaj stemplowała na sucho. Wiecie co, już no pomijam fakt, że no dobry mi zaproponowała podkład, dobry kolor, ale no nie wiem, jakiś tak kolejny raz trafiłam na taką mało doedukowaną e, ekspedientkę, no bo żeby suchą gąbką taki produkt nakładać, że nie wiecie, jak to powinno być aplikowane, no ale w każdym bądź razie wygląda e, fajnie, jestem zadowolona, no dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć wydane, e, ale się naprawdę cieszę, miałam, miałam do męża ostatnio, że wiesz, tak w sumie nie wiem, mam ochotę sobie jakiś taki podkład kupić, coś takiego, w sumie nie potrzebuję, ale nie wiem, jakbym tak miała kupić jedną porządniejszą rzecz, to bym wolała podkład, także, e, także podkład kupiłam i dodatkowo jeszcze właśnie tutaj mi, e, bez żadnego proszenia się z mojej strony wrzuciła mi próbkę e, Miss Dior, e, właśnie e, perfum, powiem wam, że ich, nawet ich e, nie, nie próbowałam, także tutaj sobie już sprawdzę, jaki to jest e, zapach. O, bardzo fajny, także myślę, że wezmę sobie właśnie na e, imprezę do torebki taka miniaturka, co to jest, ile to jest mililitr? Nieważne. Tak, mililitr, no ale e, fajna sprawa. I jeszcze dała miniaturkę e, bazę, którą mi aplikowała, to jest e, Dior Dream, e, Dream Skin, e, właśnie baza pod makijaż, taki primer nawilżający, również taki maluszek, tu są trzy mililitry, e, ale myślę, że bardzo fajnie i e, miło, e, miło z jej strony, tym bardziej, że tak jak mówię, tam o nic się za bardzo e, nie pytałam, czy nie prosiłam, także taka baza e, trochę rozświetlająca, e, taki nie mam, ale ona jakoś taka nie czułam, że była jakoś mega silikonowa, także na pewno sobie ją chętnie zużyję. Muszę trochę przyspieszyć, bo pokazywałam wam dopiero kilka rzeczy, a ten filmik trwa i trwa. Weszłam również do Body Shopu z chęcią, zamiarem zakupienia sobie w końcu tej wody toaletowej Honey Mania. I to właśnie nie jest mgiełka, tylko woda toaletowa. Tutaj cena to było, że mówię, osiem i pół funta za trzydzieści mililitrów. No czy to nie jest naprawdę fajne, małe opakowanie do torebki? Zobaczcie, jak ono wygląda na mojej ręce. Zapach po prostu identyczny jak tych maseł z The Body Shopu. Po prostu przefantastyczny i powiem wam, że ja myślałam właśnie, że to jest mgiełka, ale nie, to są właśnie woda perfumowana, woda toaletowa. Naprawdę wystarczy się raz wsiknąć tutaj gdzieś, wiecie, na dekolt i ja ten zapach czułam, jak, nie wiem, druga, nie druga, nie, trzecia, czwarta godzina była, jak to kupiłam i cały czas czuję ten zapach, także jestem naprawdę zadowolona i też, jak mówię, świetne opakowanie do torebki, też bardzo e, takie lekkie, szklane i poręczne, także już tyle razy mówiłam, że kupię, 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 w końcu kupiłam.
Weszłam również szybko do H and M, kupiłam sobie taką zwykłą białą e, koszulkę, coś takiego potrzebowałam do pracy. Cena to jest, e, już mówię sześć, nie, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. E, rozmiar wzięłam sobie e, L K, te M-ki też fajnie leżą, ale mam coś takiego luźnego właśnie e, do pracy, do latania na co dzień, tylko z tymi bluzkami jest tak, że pamiętajcie, żeby prać je w rękach, bo w momencie, kiedy wrzucicie je do pralki, to one się naprawdę e, kurczą, robią się takie a la crop topy, później co pranie to jest inna, e, inna długość, ale jest fajny materiał, taki właśnie luźny, nieopinający e, i to jest ta właśnie seria basicowa, ale mówię wam, on przy następnym praniu przynajmniej z pięć do dziesięć centymetrów e, straci, ale fajnie się nosi, ma też taki dosyć wygodny dekolt, to już taką kupiłam. Miałam jeszcze kupić jedną czarną, ale mówię, dobra, e, dobra, następnym razem. Weszłam również do e, Doroty Perkins i tam jest taki właśnie e, dział jakby z odzieżą marki B H S, e, czy tam zwał jak zwał, czytał jak czytał. E, I tam w sklepie kupiłam sobie dwa e, biustonosze. Powiem wam, że to jest Ann Summers. Po naprawdę kilku tygodniach e, prania coraz, widzę, że jest coraz gorsza jakość tych biustonoszy. One się bardzo rozciągają. Tutaj po prostu ten biust e, wyskakuje z jednej strony, bo są tak właśnie e, wykrojone, że pełna pierś się w nich e, nie chowa, tylko to wam teraz pokażę taki ogromny stanik, także jeśli kogoś to razi, to, e, to trudno, ale za chwilę będą wszystkie dziewczyny pokazywały stroje kąpielowe i to będzie w porządku, ale pokazywanie bielizny już jest jakieś e, dziwne. E, w każdym bądź razie za cenę szesnaście funtów za e, jeden... Gdzie jest tutaj cena? O, tutaj taka malutka, szesnaście funtów za jeden e, biustonosz. Kupiłam sobie dwa takie, można powiedzieć, takie bawełniane właśnie pod bluzki. O Boże, jakie to wielkie, e, powiecie, ale ona jest fajna tutaj ta miska, bo ona cała e, jakby jest tak wykrojona, że cała zakrywa pierś, nie jest tak wykrojona, że tutaj nam coś e, wyskakuje, także mm, zobaczcie sobie, jeśli też jesteście takie biuściaste, cycate e, i macie problem z dobraniem e, biustonosza, jeśli znacie swój rozmiar, wzięłam też sobie właśnie biały pod e, tą e, sukienkę, bo ta sukienka jest tak trochę wykrojona, że widać biustonosz i mówię, no czarny, e, nie, to dobra, jeszcze wezmę e, biały. Mam nadzieję, że one się to w miarę fajnie nosiły i że tak szybko, jak to jest Ann Summers, właśnie mi się tak, wiecie, e, nie porozciągają. Bez Primarka, muszę tutaj trochę ten stanik <laughs> przesunąć, e, bez Primarka, także weszłam do Primarka dosłownie po e, kilka rzeczy. E, mój stary szlafrok, ten taki biały w gwiazdki, już po prostu nie nadawał się do niczego, jedynie do wyrzucenia, także go e, wyrzuciłam. Ten różowy z misiem bardzo lubiałam, z tym takim kapturem, ale on był za krótki, dlatego go oddałam e, mamie i za cenę dziesięć funtów, co jest dla mnie naprawdę cena e, prześmieszna. Rozmiar wzięłam sobie czternaście na szesnaście, taki biały, w takie kawowe paski. Już Wam może pokażę, jak on wygląda. Też dodatkowym plusem jest to, że on ma właśnie kaptur, także jestem mega zadowolona. Powiem Wam, że właśnie, że jeśli przyjeżdżacie do Anglii i tak myślicie, a co sobie kupić i tak dalej, to na, naprawdę Wam polecam szlafroki. Myślę, że tak co roku warto taki szlafrok wymienić, bo on jak się, wiecie, jak się pierze, to też już tak fajnie to e, A te szlafroki nie wyglądają, ale dziesięć funtów, no powiedzmy sobie, to nie są żadne, e, żadne pieniądze, a mam naprawdę fajny szlafrok. On jest taki mega, mm, mega właśnie taki przyjemny. O, już Wam pokażę, jak wyglądam. Długi, o, długi, tutaj się można fajnie obwiązać, e, kieszonki i kaptur. O, także to jest chyba najfajniejsze, jaki miałam. Jest taki milusi, że po prostu mam ochotę iść się e, wykąpać i e, go sobie założyć. Myślę, że te kolory też całkiem fajnie e, wyglądają, także jest długi po kąpieli czy na wieczorem e, do siedzenia przed telewizorem. Myślę, że jak zadychę, to super. I już końcówka, czyli torba z Primarka, torba, którą też właśnie dzisiaj e, kupiłam, bo brakowało mi znowu takiej torby, bo wszystkie po prostu porozdawałam świat. Czas stać się e, jednorożcem. Myślę, że przesłodka, fajna taka torba e, na zakupy i do niej sobie właśnie poprosiłam, żeby mi tam pan e, wrzucił resztę zakupów, które e, kupiłam. Takie podstawowe rzeczy, myślę, że coś przydatnego na e, taki okres wiosenno-letni. E, trzy pary takich e, stopko, stópko e, rajstop za cenę dwa i pół funta za trzy sztuki. Myślę, że e, się przydadzą, także mm, takie e, stópki. Dwie pary po e, dwie sztuki, funt pięćdziesiąt za e, komplet. To już są takie bardziej stópko e, skarpetki właśnie do e, trampek, że tam nic nie wystawało, <laughs> brakowało mi tego, cały czas chodziłam w takich właśnie e, takich skarpetkach do kostki, ale w końcu sobie zrobiłam e, zapas czterech par w Primarku. E, w Primarku, jak ja to też zawsze mówię, kupiłam swoje ulubione majtki, czyli e, seria e, antygwałty, e, z czego zawsze się e, śmiejecie. E, wpadło mi w oko też taki e, gadżet, takie rolki. Mówię, a spróbuję, może nakręcimy test. Wiecie, że jestem do włosów naprawdę taka e, lewa mi średnio to z reguły wychodzi. Cena funt pięćdziesiąt sześć takich właśnie e, rolek do, e, do włosów, takie loki i tak dalej. Na kanałach, na YouTubie e, są to właśnie takie filmiki, takie jakieś ekoloki, loki bez ciepła, coś na noc. Także może sobie e, spróbuję, albo nakręcę taki filmik, dajcie znać. No myślę, że za cenę funt pięćdziesiąt to fajny pomysł choćby też e, na filmik. I ostatnia rzecz właśnie, którą kupiłam e, z, mysl, z mysłem, z chęcią właśnie założenia do tej sukienki, bo tak założyłam tą sukienkę, mówię, fajnie wygląda, oczywiście idę w trampkach e, do niej, no bo jak, jak żeby inaczej. I mówię, albo jakiś łańcuszek, albo coś e, we włosy. I właśnie też z pomysłu Kingi, e, podlinkuję Wam na dole ten filmik u niej na e, kanale z tą taką fryzurą z opaską właśnie, że założę sobie e, te kwiatki tutaj. Jakoś muszę właśnie oglądać ten filmik i sobie trochę tą fryzurę e, popróbować, ale w każdym bądź razie e, myślę, że będzie to całkiem fajnie e, wyglądało. To ja sobie wszystko tam pozawijam. Nie wiem, czy tych róż tu nie jest, e, nie jest za dużo. dwa, cztery, sześć, może nawet cztery by e, wystarczyły. Właśnie nie wiem, czy tych sześć to nie jest, nie jest za dużo. No oczywiście już Andrzej tu, bo cię nakręcę, nie wchodź mi tak.
Idź, bo mnie denerwujesz. No. Później. <laughs> No, także... Boże, nie chcecie wiedzieć, co mi tam pokazało. Także chyba z tych sobie tutaj sześciu, te cztery może tutaj, e, wy, nie wiem, wypruję czy wytnę. Bo myślę, że cztery to jest ok, że sześć właśnie, no, mówię to trzeci raz, że sześć już jest chyba za dużo, albo nawet trzy może by e, wystarczyły, lub te właśnie e, cztery. I to właśnie taką fryzurę, ten taki zawijanie, coś fajnego na imprezę, bo ja to rozpuszczone włosy, zaraz mi się robi gorąco i tak dalej. I ta opaska kosztowała e, cztery funty i mega mi się właśnie podoba się, że takie słodkie, cukierkowe, dziewczęce, a jednocześnie moje, bo e, w trampkach, także na pewno Wam się pokażę e, w stroju dnia, jak to wyglądało, jak to wszystko mi e, wyszło. E, no i tyle. dwadzieścia minut oczywiście. E, no ale no to miałam ochotę sobie do Was pogadać, także pogadałam. E, tak jak Wam wspominałam, też czekam na e, zamówienie z pewnej strony, w sumie nie zamówienie, bo to dostałam sobie, wybrałam te wszystkie produkty, to jest e, forma współpracy, o której Wam opowiem więcej właśnie w najbliższym filmie, kiedy te produkty do mnie przyjdą. Na pewno Wam pokażę, będziecie zachwycone, bo bardzo duży wybór polskich kosmetyków, też naturalnych kosmetyków, rosyjskich kosmetyków e, w przystępnych cenach e, i fajna stronka, także e, wiecie, śledźcie mnie, śledźcie mnie, śledźcie mnie. I to tyle na dzisiaj. Zostawcie kciuki w górę, jeśli haul się Wam podobał. E, mam nadzieję, że, że tak, że jesteście tak samo zadowoleni jak ja. Oczywiście dalej brakuje mi jakichś, jakichś podstawowych ciuchów, takich basicowych i zamiast, nie wiem, kupować ten następny podkład, mogę kupić za tą cenę trzy lub cztery podkoszulki w T K Maxie, no ale no było minus dziesięć procent, także musiałam z tego skorzystać. Dobra, kończę, bo już niepotrzebnie przedłużam. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, jeśli film się Wam podobał. Napiszcie mi w komentarzach, czy wykupiliście sobie co ostatnio coś, coś fajnego i czy dajcie znać, czy macie ochotę właśnie ten strój dnia, bo mi takie filmiki się raczej nie pojawiają, ale myślę, że na taki imprezę, taką wyjście, coś takiego by Wam mogła nakręcić. Dobra, buziaki, uciekam, trzymajcie się ciepło, pa pa.